Pozdrawiam z województwa dolnośląskiego, z Sułowa koło Milicza. Jesteśmy na filii obozu koncentracyjnego <clears throat> filii Gross-Rosen. Tu jakiś szamba. To wszystko poobozowe. Co robiły tutaj te kobiety? Dziewczyny. Przede wszystkim kopały rowy obronne, przeciwczołgowe. Tutaj, bo jesteśmy niedaleko Wrocławia. Tu jakiś fundament jeszcze został po tym obozie. Tutaj głównie, ale to był obóz żeński. Trafiały też po powstaniu dziewczyny z powstania. Z Powstania Warszawskiego dziewczyny. Tu było około osiemset osób, kobiet. W tym część w czterdziestym czwartym roku trafiła, tak jak mówię, dziewczyn z powstania. Sam obóz został wyzwolony w styczniu czterdziestego piątego roku przez żołnierzy radzieckich. Ha, co tu zostali? Około dwadzieścia kobiet. Tych niezdolnych do pracy i do marszu. Reszta udała się w tak zwanym marszu śmierci. Woda. Udały się do obozu, trafiły Bergen-Belsen. Chyba w Belgii.
A te dwadzieścia osób, co tu zostało, to trafiło tutaj do okolicznych szpitali, między innymi do Żmigrodu. Coś, ktoś coś wykopał tu. Pod, I później po podreperowaniu sobie zdrowia, wyzdrowieniu, te, ta dwudziestka udała się, czy to do miejsc swojego zamieszkania, do domów. Tu też jakieś skarby chyba były. To świeżo kopane. Tyle zostało z obozu. Tu jakaś kuchnia chyba była. Fundamenty. Przeszły to kobiety ze swoje. Za chwilę się udamy jeszcze do drugiego obozu, ale tym razem męskiego. Też tutaj w okolicy. Ogólnie tutaj baraki, z tego co udało mi się wyczytać i zapamiętać oczywiście, to baraki nie miały bieżącej wody, elektryczności. Były to drewniane, ponoć okrągłe baraki zbite z takich płyt, aby był piec w nich. O, ciekawostką jest też, że tutaj nie było drutów kolczastych, wieżyczek. No nie było to potrzebne. No, było trochę tych budynków. Tu Fundament został. Tam jest jeszcze jeden. No w końcu osiemset ludzi tutaj było. No to trochę jest. Tu coś wykopano. Oj. Szkoda, że nie ma żadnej tabliczki tutaj. Niestety. Tak jak mówię, w czterdziestym czwartym roku trafiały tu następny fundament dziewczyny z Powstania Warszawskiego. Tam też coś ogrodzone siatką. Pójdziemy, sprawdzimy. GoPro mam przy kasku przypięte, a w kasku mi się nie chciało chodzić. A nie zabrałem patyka tak zwanego, nagrywam komóreczką. O, tu coś było. Głębokie, na dwa metry. Jakaś piwniczka. Widać farbę brązową. Jakieś otwory co pół metra. Nie będziemy tam wchodzić, nic nie psujemy. Takie miejsca trzeba uszanować. W końcu jesteśmy w byłym obozie pracy koncentracyjnym. Dobra, wracamy do motorka. Tam stoi nasz motorek. Tam też następne. A już nie będziemy chodzić. Żadnej tabliczki, że tu był obóz koncentracyjny. Obóz pracy. Filia Gross-Rosen. Fundament baraku. Obóz żeński, kobiecy.
Kopały tu rowy. Tak jak już mówiłem. I to pewnie nie raz. Przeciwczołgowe. Do obrony Wrocławia, Breslau. Festung Breslau. Tu też coś było. Mamy końcówkę maja. Jeszcze trochę i wakacje. Żona wróci. I jedziemy na następną wyprawę. Same fundamenty, bo budynki, tak jak mówiłem, były drewniane. Z jakichś płyt. Tu jeszcze też. Jedziemy do drugiego obozu.